Stąpając w nieczystości. Okej. Mm. Dogoń Taisę, czyli tędy musimy iść. W takim razie. Ładnie. O, nie to. O, twoje mikstury również dziesięć procent zasobu. Mm, osiemnaście siły woli. Okej, czyli my musimy tutaj druidem w siłę woli iść. Jeżeli chcemy zadawać jakieś większe obrażenia. Nie zapominając o obronie oczywiście.
Tutaj jestem!
Jest.
Zgubiłam go w tunelach, ale bagno się nim zajęło. Już mieliśmy to skończyć bez ciebie, Horadrimie.
Wciąż żyje? Gdzie jest?
U kresu swego krwawego szlaku. Tędy!
Mm. No to szukamy go. Stąpając w nieczystości. Ładnie. Let's go. O. Ślicznie. I jest. Porozmawiaj z Loratem.
Taiso, muszę z nim pomówić.
Mów więc, Horadrimie.
Lorat.
O, Eliaszu. Naprawdę było warto? Jesteś pewien?
Sprowadziłem Lilith do sanktuarium. Wszyscy myśleli, że to niemożliwe. A kiedy piekło rozleje się ogniem po świecie, to ja powinienem stać u jej boku, by je odeprzeć.
Musiałem radzić sobie sam i przekroczyć granice, do których ty nie chciałeś się nawet zbliżyć. I co z tego masz? Zmarnowane życie, nic więcej. Więc nawet nie próbuj mi przebaczać, starcze, bo jesteśmy tutaj przez ciebie! Czy było warto? Pytanie godne tchórza, Loracie. Pasuje do ciebie.
Eliaszu z Aranoch.
O, daruj sobie.
Z własnej, nieprzymuszonej woli złożyłeś przysięgę drzewu szeptów.
Nie zasłużyłem na taki los.
Drzewo nie zapomina przysiąg i nie wybacza dłużnikom. Przyszedł czas zapłaty.
I po Eliaszu. Porozmawiaj z Taisą.
Ach, słyszę śmiech na wietrze. Głowa Eliasza zwisa z drzewa szeptów, a wasz kamień dusz jest dostrojony. Tu was opuszczam.
Odchodzisz? Musimy zmierzyć się z Lilith. Miałem nadzieję, że do nas dołączysz.
Znam powagę waszej misji, ale Lilith pozostaje waszym zmartwieniem. Moje leżą gdzie indziej.
Zatem to pożegnanie. Ach, dziękuję też za, za herbatę.
Uważaj na siebie, Donanie.
Zwróciła się do mnie po imieniu. Lorat nie uwierzy. Gdzie on jest?
Hmm.
Nie widziałem go od... od czasu, gdy Eliasz umierając nazwał go tchórzem.
Jak chce udowodnić swoją odwagę? Pojechać samotnie zmierzyć się z Lilith?
Eliasz nie powiedział nam, gdzie ją znaleźć.
Ale jego głowa jest na drzewie szeptów, więc drzewo wie, dokąd zmierza Lilith. Lorat mógłby zapytać, ale musiałby za to zapłacić.
Hmm.
Jak to zapłacić?
Tak samo jak Eliasz. Wiecznością na drzewie.
Bracie, nie! Do drzewa, szybko! Powstrzymaj go!
No to zadanie wykonane. Stąpając w nieczystości.